Oficjalne podpisanie umów odbyło się w czwartek ósmego lipca. Najpierw Rafał Rajkowski, wicemarszałek województwa mazowieckiego, zawarł umowę z gminą Mogielnica na przebudowę boiska sportowego przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Mogielnicy. Nowy obiekt będzie się składał z boiska piłkarskiego ze sztuczną trawą o wymiarach trzydzieści na sześćdziesiąt dwa metry oraz boiska wielofunkcyjnego o nawierzchni poliuretanowo-gumowej, w skład którego wejdą boisko do koszykówki i piłki siatkowej. Powstaną także bieżnia dookolna i koło do pchnięcia kulą. Obiekt będzie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Całość inwestycji to koszt miliona dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu siedemdziesięciu złotych. Dofinansowanie ze środków województwa wyniesie siedemset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt dwa złote.
Jest to boisko, które wpisuje się w infrastrukturę przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Mogielnicy, ponieważ mamy tam pełnowymiarową halę sportową. Wszyscy mówią, że jest to najpiękniejsza hala co najmniej na terenie powiatu grójeckiego, wybudowana w dwa tysiące drugim roku przeze mnie, bo urzęduję od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Także udało się wiele zadań inwestycyjnych zrealizować. W Mogielnicy jest duży kompleks sportowy, na którym jest również basen odkryty, bieżnia, boisko wielofunkcyjne, korty tenisowe i tak dalej. Ale przy tej szkole konkretnie nie było takiego boiska.
Kolejne umowy dotyczyły termomodernizacji budynków użyteczności publicznej. Gmina Jastrząb otrzymała milion dwieście czterdzieści cztery tysiące osiemset trzydzieści sześć złotych na termomodernizację budynków Publicznej Szkoły Podstawowej w Nowym Dworze, Ochotniczej Straży Pożarnej w Jastrzębiu oraz Świetlicy Środowiskowej w Jastrzębiu. Całość zadania to koszt miliona dziewięciuset dwunastu tysięcy dziewięciuset dwudziestu czterech złotych.
Jesteśmy bardzo wdzięczni władzom samorządowym województwa mazowieckiego, a w szczególności marszałkowi Rajkowskiemu jesteśmy wdzięczni, że otrzymaliśmy te pieniążki. One naprawdę posłużą bardzo e, dobremu celowi.
Gmina Klwów chce przeprowadzić termomodernizację Urzędu Gminy. Na ten cel otrzymała czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści pięć złotych. Całość prac to milion trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Zabytkowe budynki Gminnej Biblioteki Publicznej i Gminnego Ośrodka Kultury w Wieniawie przejdą modernizację i renowację. Koszt całkowity tego zadania wyniesie milion dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćdziesiąt osiem złotych. Gmina otrzyma dofinansowanie w wysokości dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy trzystu osiemdziesięciu dziewięciu złotych.